Dobry. Czekajcie, bo ja dopiero wyszedłem. Kawę się rano wypiło. Trzeba wyjść zobaczyć, co tam na ogrodzie. No. Już jakaś ptaszka wleciała, widzieliście? Mam nadzieję, że wleci. Zabłąkana jakaś ptasia. Dobra, wyjdziemy, to wyleci sobie drzwiami. Czekajcie. Tam są drzwi, także... O, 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 wyleciał, dobra. Dzisiaj ma być upał. Na razie tutaj jest spokój. Wczoraj trochę wszystko podlałem, także... Także jest ok. Włączymy sobie tutaj nawodnienie. Patrz, worków jeszcze nie zebrałem. Zaraz może je zabiorę. Ops. O, ile tutaj wody mamy? Prawie siedemset litrów. No dawaj, bigosik, odpalaj sprzęt. Zobaczymy, jaka temperatura i jak w ciągu dnia to wszystko wygląda. Może jeszcze jakiego ogórka podczepimy, co? O, to już wąsy puszcza. O, dawaj go tutaj do góry. O, rosną jakieś? Jedna sztuka gdzieś tam jakaś jest. Ten już jest wyżej, więc trzeba będzie znowu sznurek puścić jeden. Bo widzę, że pną się do góry. One chcą do góry iść. Także puszczamy je do góry. Niech sobie tutaj rosną. O, ma być dzisiaj ciepło, to będą miały cieplutko. Idziemy zobaczyć, jaka temperatura o ósmej jest w tunelu. Dzisiaj ma być bardzo ciepło. A tutaj elegancko, zobacz. dwanaście stopni. O Jezu, co ja mówię, czekaj. siedemnaście stopni. <laughs> dwanaście. Jeszcze zamroczony jestem. Rano jest. Dobra. Wczoraj tutaj trochę też podlałem, także nie jest źle. Zobaczymy, czy coś kapie. Kapie tutaj, widzę, że działa, więc nie będziemy tutaj nic kombinować. Zobaczmy jeszcze tutaj, czy na pewno leci woda. Leci, coś tam kapie. Dobra, i za dwie trzy godziny wyłączymy, także na spokojnie. O, dawaj tutaj weź, postukaj, żeby coś tam było. No, co tam jeszcze? Tutaj jakiś listek na dole jest, można go już urwać. O.
Nie jest nam tu potrzebny. A tu co to, rzodkiewka jakaś wyrosła? Może jest rzodkiewka. Dobra, niech se rośnie. Ale też jakiś żółty liść jest. Brakuje im trochę witamin, będzie trzeba czymś spryskać, może wieczorem coś się załatwi tutaj i będzie, żeby nam nie robiły tutaj atrakcji. O, od razu wilka się wywali. O. To jest dzień, dwa i powiem Ci, już robi się tutaj masakra. Trzeba popoprawiać wszystko. O, od razu kwiatuszka ruszymy. Także będzie luks. No dzisiaj będziemy... O, nie chcę, dobra, to nie. Niech sobie tak rośnie. Później to ogarniemy. Tu w ogóle za gęsto. Ale już za późno. Tutaj co tu jest? Jak to wygląda? O, sytuacja. On już się wygiął. Wcześniej go tutaj zakręciliśmy, także hops. Dobra, niech będzie o tak. O. A ten? Ten też tutaj powinien być trochę bliżej, żeby nie dotykał nam folii, bo może się dzisiaj trochę poparzyć. O! Dobrze jest. Jeszcze jest dzisiaj, jeszcze jest przyjemnie, jeszcze jest przyjemnie. Tutaj coś kapie, widzę, że kapie, także kropelkuje. Także one będą podlewane przez parę godzin. Cebulę wczoraj podlałem i w ogóle. No i tutaj trzeba zobaczyć czasami, czy coś idzie. Dawaj tutaj jest, kropelkuje. Trzeba czasem wyjąć, popatrzeć tutaj te wkłady. Czekaj. Tak jak widać, ściółkowanie pomaga. O, czekaj, kropelkuje czy nie? Nie widzę tutaj. O, pokaż go. Jest, idzie woda, także niech będzie. Czasem trzeba sprawdzić, wiesz, tak więcej. Ja też widzę, że jest mokro, także powinno być ok. Dobra. Niech sobie tutaj chodzi. No i sprawdzamy jeszcze. O, tutaj liście dotykają gleby. Nie wszystkie, ale część już trzeba zawsze te na dole poderwać, żeby tam nie było duszno dla nich. No i jeden, dwa listki takie, wiesz, na dole.
One są ładne, szkoda mi ich trochę rwać. Ale żeby nie miały tutaj tak jakoś bardzo ciasno, trzeba po prostu ten zabieg zrobić. Później jakieś choróbska się trafiają. O, ten już jaki widzisz, zielonkawy taki. Nie powinien być już taki suchy. O, nie chce się wyrwać. Twarda sztuka. On powiedział, że nie chce i tyle. O, ale ten się ten się wyrwał. Tego też powinniśmy wyrwać. No nie chcę. Tym razem nie chcę. A czekaj, ja tu mam chyba jakiś nożyk. Albo sekatorek. O, zaraz go oberwiemy. Ciekawe tutaj, ciekawe jaka tutaj jest temperatura. Chyba wstawię sobie tutaj jakiś termometr jeszcze skoszę. I po prostu coś tam, coś tam kupimy. Czekaj, który to był? Tego też już można obciąć. Też już tutaj jest za ciasno. O, akurat trafiło na ciebie. Tutaj ten jeszcze, no jeszcze może być. Już też jest tutaj za ciasno mu. Większy przewiew, żeby był. Na razie zostawimy. I tutaj tego, dawaj. O. Sekatorek z Lidla. Średni taki, ale jest. O. Można coś tam zawsze rano podciąć. To co to jest? No też jakaś taka. O, dawaj go tutaj. Tam ciasno jest. Tutaj liście też nam coś chorują. One były chyba za mocno podlewane. No dawaj go. Jednego brakuje, to się nic nie stanie. Dobra. Na razie tyle. Także będziemy dzisiaj monitorować temperaturę w upał. No i zobaczymy, jak to będzie. Na razie podlewanie działa. Jeszcze zobaczymy tutaj ostatni taki. Dobra. Myślę, że woda wszędzie kapie. Także do, do zobaczenia. Nie kończę tego odcinka, bo będziemy dzisiaj cały dzień chodzić w tym kierunku. O, liście zebrane. Także idziemy. No dobra. Widzimy się za Ja z wami za parę godzin, a wy ze mną za w sumie za minutkę. Za sekundę. Dobra, na razie. dziesiąta czterdzieści osiem. Zobaczymy, ile wody ubyło. Ej, no to nie zobaczymy. O, jest. O, niedużo, niedużo. To było poniżej stu litrów. Także troszeczkę gdzieś tam poleciało. Niedużo w sumie to można by było jeszcze przytrzymać. Niech sobie to może kapie. Pokaż jakieś, daj jakąś roślinkę. Zaraz zobaczymy, czy to kapie w ogóle. A tutaj patrzyliśmy? No kapie. To jeszcze przytrzymamy trochę. Ale mam już, zobacz, termometry kupiłem. Po szesnaście złotych. Tam szesnaście pięćdziesiąt, mam cztery wkręty. Zaraz tutaj gdzieś przykręcimy. Może jeden tutaj w cieniu, a drugi tam na słupku. Będziemy sobie patrzeć, jak jest na środku, jak w cieniu. Chociaż później słońce będzie dawać, to i tak będzie, wiesz. E, może gdzieś tutaj przykręcimy. No dobra, to będzie szybka robota. Czekaj, chodźcie na statyw. Tutaj mamy jeszcze coś takiego, żebyśmy mogli przykleić, ale to my nie będziemy tego używać. O, zobacz, już przykręcony. trzydzieści stopni pokazuje. Taka mała rzecz, a cieszy. Dobra, idziemy tutaj. No, tutaj trochę mniej, bo w cieniu. No i dwa mam, także będę sobie mierzył. dwunasta godzina. dwadzieścia osiem stopni. Dobra, trzeba już chyba tu pozakręcać. Hops, hops. Zaraz zobaczymy, czy pusto, żeby tam nie było zaskoczenia. Ile wody? No, pięćset pięćdziesiąt, czyli jakieś sto dwadzieścia poleciało w świat. A tutaj zobaczymy, czy temperatura jest inna. Gdy teraz chodził, patrzył, pa, a tutaj na słoneczku już jest cieplej. Tu prawie czterdzieści pokazuje. Okna pootwierane. Że idzie tutaj się <laughs> wychłodzić. No i czternasta. Czternasta godzina. Tu już czuję, że jest gorąco. trzydzieści osiem. Dobra, zobaczymy w drugim tunelu. Tu jakby trochę chłodniej, zawsze było cieplej. A nie, już jest, wiesz, czterdzieści. Nieźle, nieźle. Woda wysycha. Wszystko paruje. Wiatru nie ma, więc, więc jest lipa. Przy takiej temperaturze to i pomidory mają ciężko. A tutaj już jest czterdzieści trzy.
No, bardzo dobra temperatura. Idę do domu, bo <laughs> niech one se tutaj walczą. Przyjdziemy później, zobaczymy o której. Nie wiem, może gdzieś za dwie godziny, także dzisiaj na spokojnie. No i dwudziesta trzydzieści. Kurz już opadł. Gdzie tutaj jest? O, zobacz. dwadzieścia trzy. Także nieźle. Jakoś tak woda nie, wy, nie wyparowała. Myślałem, że będzie gorzej, ale jest, jest nawet dobrze. Dobra, to idziemy dalej. Tam było dwadzieścia trzy tutaj przy wylocie. dwadzieścia sześć. O, teraz będziecie widzieć. dwadzieścia sześć i w środeczku. O, nie wiedzieli, o co chodzi. Zimą będziemy przychodzić patrzeć. dwadzieścia pięć. Niby dwa termometry, a każdy inaczej pokazuje. Może jakieś inne zawirowania są. A tutaj co to za wilku? To jakiś wilku? Nie wiadomo. O, tu jest wilk. O. O, patrz, widzisz? Nawet nie wiedziałem, kiedy wyrósł. O, dawaj go tutaj wrzucimy. Dobra. Cebulę jak wczoraj zlaliśmy, to też jest ok. Tu już można jutro pomidora wsadzać, więc pewnie będziemy mieli jakąś szybką akcję. Jeszcze zobaczymy, jak tam woda. Czy przypadkiem nam nie ucieka? Nie. I tutaj też dla formalności. No i dobra. Ogórki, ogórki jak ogórki. Radzą sobie jakoś tam. Dawaj tego wsadzaj z powrotem. O, gdzie on tam? W drugą stronę niech idzie. Ten też. Trzeba chyba jeszcze jedną siatkę, bo coś przykrótko trochę. Ale to też zrobimy sobie na spokojnie. A jakie wyrównanie beleczki. Także upały przetrwaliśmy. Jest dobrze, przynajmniej ten y, pierwszy rzut. Jutro ma być jeszcze gorzej. Już dzisiaj nie będę tego podlewał. Lecę do domu. No, trzyma się. Tunel jak najbardziej. Tunel jak tunel. Tanim kosztem. Gdzieś na działce, gdzie nikt nie chodzi, nie zagląda. Nie musi być ładny. Ważne, że jest funkcjonalny. Także jeśli u Was też są takie tunele, to, to piszcie. Takie klimaty są najlepsze. Dobra, to dzięki za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Na razie, hej.